Podobno pominąłem lokację podziemną. Tam, gdzie można było wskoczyć do trumny. Podobno pominąłem. I wydaje mi się, że do trumny się wskakiwało tu idąc? Bo tu, żeby zejść... Nie. Bo podobno pominąłem jakąś lokację podziemną. Takie info dostałem i w sumie sprawdziłbym to info. Dostałem info, że gdzieś obok wskoczenia do trumny jakaś lokacja, coś. A nie chcę pomijać całej wielkiej lokacji, więc nie ukrywam, z tego info skorzystam. Bo mogę pominąć jakiś tam item, czy coś nie zrobić, ale no bez przesady, że jak jest jakaś totalnie lokacja nowa podziemna, no to trochę lipa, nie? Ja chcę poznać tę grę w całości, zwłaszcza że nie planuję do niej wracać. I tutaj chyba trumna. Pocznij w trumnie. No i spocząłem. Ale mi się wydaje, że ja tutaj wskakiwałem i ja właśnie pojechałem do tego bossa, tego takiego gwiezdnego. I tu gdzieś jest inna lokacja? No dostałem info, jak wrzuciłem odcinki, jak biegam w tych podziemiach, że jeszcze pominąłem całą lokację podziemną. Zrobiłbym ją teraz, bo jestem zmęczony, czyli nie mam ochoty bić się z Malenią, gdzie mój czas reakcji będzie słaby teraz. Nie, ja tutaj biegałem, ja mam wrażenie, że ja po prostu wejdę tam u góry, gdzie robiłem questline Ranni. Mi się wydaje, że to jest bez sensu. Albo jest jeszcze obok jedna trumna, tam obok tej trumny ja kliknąłem złą, ale wydaje mi się, że nie kliknąłem złej, że tam była tylko jedna do kliknięcia, albo jest w innym miejscu jeszcze trumna jakaś. Tu wyjadę tam, gdzie robiłem questline Ranni. Tu był smok, o to jest to dokładnie to samo. To druga trumna jest po walce z dwoma gargulcami. Jest, dobra, to jest inna trumna. Bo podobno skipnąłem całą lokację podziemną. W sensie, no dobra, no nie chcę grać z poradnikiem, ale nie chcę skipować całej lokacji, no. Chcę zwiedzić mimo wszystko wszystko, zwłaszcza że ja nie planuję wracać do tej gry. Chcę zwiedzić wszystko, co ta gra oferuje. Jak już tak gram dokładnie. Te drzewce to chyba ich najbardziej nie lubię, ale nie pod kątem walki, bo do walki oni są prości do walki z nimi. Nie lubię ich, że są tak często. Dosłownie cały czas oni są jako bossy, jako zwykłe moby wszędzie są wstawione. Gdybyś skipnął, a ja bym szukał tego typu rzeczy, ale to nawet jakbyś szukał, to pytanie, czy naprawdę byś zrobił tak, że byś wrócił się w miejsce, w którym byłeś, mimo że masz, patrz, masz zeksplorowaną całą mapę. W każdym z tych miejsc może być wejście do jakiejś lokacji. Każdym praktycznie, tak? Równie dobrze może być tak, że tu jest wejście do jaskini, co pominąłem jadąc obok, tak? Na przykład. Więc no nie ma jak tego znaleźć. Znaczy jest za pierwszym razem, jakbym biegał i zauważył, że do trumny mogę wejść, to by tak było. Nie zauważyłem wtedy tego. Ale chodzi o to, że no ja bym przy tym podejściu do gry, bez komentarzy, że pomijam jedną lokację, ja bym tego nie znalazł. Także taka podpowiedź od widza to akurat spoko. Jak mi jakiś ktoś pisze, że o, pominąłeś jeden item gdzieś tam, no to tak średnio. No, pominąłem item, to item pominąłem, no nie podniosłem czy coś, ale że całą lokację bym nie zwiedził, nie doświadczył eksploracji, jakiegoś fajnego może miejsca, co mi się spodoba, no wolałbym jednak nie pomijać. Czy ja przechodzę grę na 100%? Staram się przejść wszystko, co znajdę, nie skipuję celowo, ale jest to moje pierwsze przejście i gram bez poradnika, więc jednocześnie wiem, że na pewno dużo pominąłem. Tam chyba od drugiej strony muszę wejść, bo tutaj jest tak jakby wyjście z jaskini jakieś. Jak tam skoczę, to i tak nie wskoczę tam do góry. To na razie sobie daruję. Jak miałem medaliony i ciężką zbroję i inkantację, to byłem na 5 hitków. Na Malenii, tak? Tak szczerze na tym bossie to ja nie wiem, czy to pomaga, że ty jesteś na 5 hitków, bo ona jak cię... ona i tak się leczy, nie? Więc tak jakby nawet jak ją możesz przytankować, to i tak nie możesz jej przytankować. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi? No nie możesz jej przytankować, bo ona się po prostu wyleczy. Tego, ci zadała. Więc nawet jak ty nie zginiesz, to jej nie robisz progresu w walce z nią. Ona jest tak zrobiona, żeby była trudna. Mi się podoba, <laughs> szczerze mi się podoba. Jak się z nią biję, to gdyby nie to, że muszę przechodzić pierwszą fazę cały czas, żeby dojść do drugiej, którą już wymasterowałem i po prostu zanudzam się, grając pierwszą fazę, to imo naprawdę fajnie jest. Mrówka helikopter. Ja też nie ukrywam, że ja wolę Wiedźmina od Elden Ringa i Souls-like'ów. Do mnie jednak bardziej przemawia ta idea, że gra jest bardziej fabularna.
Godwin, such cruelty.
Okej, czyli co, Godwin to jest bosik tej lokacji. Fabularna Wiedźmin to po prostu film niewymagająca. To, co tu robisz, jest wyjątkowo niesympatyczne. Gra fabularna oznacza, że no ma właśnie nacisk na fabułę, a to, że nazywasz to po prostu filmem niewymagającym i podkreślasz, jak to jest niewymagający i jak bardzo nie tego, no to tylko umniejsza tej grze, tak? A są ludzie, którym się taki typ gier podoba. I to całkiem sporo jest tych ludzi, bo Wiedźmin to miał masę pozytywnych opinii. Ja jestem jednym z nich. No jeśli potrzebujesz jakiegoś dowartościowania się, że ty grasz w te prawdziwe gry, a nie te fabularne na przykład, no to w porządku, nie? Ja to jakoś rozumiem, taką potrzebę na przykład. No ale nie jest to zbyt sympatyczne. Dla mnie to jest podobne do tego, co jak na przykład ludzie mówią, że o, Minecraft to tylko jebane klocki dla dzieci. Ja trochę tak mam, że jak myślę o Minecrafcie, to myślę, a co to jest w sumie? No ale komuś się to podoba. Nie mam jakiejś takiej potrzeby, żeby umniejszać grom, dlatego że nie wpasowują się w moje preferencje. No, Elden Ringa to akurat się droczę z tymi Elden Ringowcami, ale według mnie ta gra jest dobra. Ja to mówiłem kilka razy na poważnie, że według mnie ta gra jest dobra całkiem, tylko ona nie jest w moim typie. Ale ta gra jest dobra całkiem. To jest też fajne w grach, że gry odpowiadają na bardzo różne potrzeby ludzi. No jak masz taką potrzebę, żeby właśnie pobić bossa, wyzwanie sobie zrobić, no to sobie grasz tego typu Elden Ringa. A jeżeli masz potrzebę, żeby sobie pochillować i zrobić taki interaktywny film, to możesz właśnie pograć w takiego Wiedźmina. Masz wyzwanie w życiu jakieś, chodzisz do pracy, męczysz się, chodzisz do pracy w kamieniołomie albo w kopalni, czyli do prawdziwej pracy, a nie tak jak streamer, że w internecie siedzi i nazywa to pracą rzekomo. No i chodzisz do kamieniołomu albo do kopalni, a potem przychodzisz zmęczony i co? Odpalasz sobie Wiedźmina, tak? I masz taki interaktywny film. I jest to gra, która w sumie zaspokaja potrzebę wielu ludzi w ten sposób. Tylko to są inne rodzaje potrzeb różnych ludzi. No masz rację, przepraszam? A, to miło w sumie, że gracze Lola by mogli całkiem łatwo umniejszać takim Souls-like'om. Że właśnie, że podobno to są właśnie takie gry elitarne, trudne. No ale jeżeli ktoś gra w gry kompetytywne faktycznie, typu właśnie w Lola, Dotę, Warcrafta trójkę i tak dalej, i tak dalej, no to Souls-like'i wydają się banalne przy tym. Więc właściwie gracze Lola, którzy, pro gracze Lola, tacy lepsi gracze Lola, to oni by bardzo łatwo mieli umniejszyć tym Souls-like'om. No właściwie to jest cały czas to samo, nie? Że musisz nauczyć się movesetu bossa, nauczyć się, jak konkretne hity dodge'ować, jak które hity dodge'ować się uczysz, dodge'ujesz, a potem uczysz się, po których hitach masz opening, żeby uderzyć. To jest w kółko to samo. To jest właściwie jeden i ten sam skill na każdym bossie, tylko no wiadomo, bossy są różnie zrobione, ale tam nie ma jakoś dużo skilla, nie? Jak się w sumie gra w takiego Lola, to masz 100 razy więcej skilla potrzebnego niż w Souls-like'u. Ja jako osoba, która siedzi w e-sporcie Lola, no ja mogę powiedzieć, że jak chcesz grać w Lola na wysokim poziomie, to jest to, ja bym powiedział, 30 razy trudniejsze niż Souls-like. Rycerze, tam do góry jeszcze mogę podejść.
Jakbym poszedł do tej trumny, najwyżej się wrócę do łaski, bo tu jest obok łaska. Wrócę się do łaski. Zobaczę, gdzie ta trumna prowadzi. To jest bez DLC. Ja powiedziałem tak, kupię DLC, jak wydadzą patcha do klawiatury, że będzie się dało normalnie zbindować klawisze w klawiaturze. Wtedy kupię. A ja tu byłem. Ta, dobra, ja tu byłem, czyli to nie tędy idę dalej. Wracamy się do tej łaski tu i pojeździmy sobie w tych obszarach bardziej, nie? W tych tutaj. Czego nie mogę zbindować? Żeby roll był pod double clickiem. Nie mogę na przykład zbindować. Czy nie mogę robić tak, że jak kliknę dwa razy W, dwa razy D, to się roluje. Tylko to jest jeden klawisz, który muszę kliknąć wraz z kombinacją WASD. Czułość myszki działała normalnie, kiedy binduję sobie przerzucanie targetów na myszce. Bo na przykład teraz jak zbinduję target, zaznaczę target i chcę zmienić target, to mimo że mam ustawione gigantyczną czułość myszki na maksa w ustawieniach, to muszę przesunąć ją 3 razy po całym biurku, żeby zmienił się target. Jest niekompatybilne z moim normalnym DPI. No to ktoś powie, zwiększ DPI, ale wtedy bym miał za szybkie obracania kamerą. Jest niekompatybilne. Nagle się zmniejsza, kiedy lokuję target na przykład. Więc nie mogę tak naprawdę myszką zmienić targetu. Znaczy niby mogę, ale wymaga to zrobienia kółek dookoła podkładki. No i takie rzeczy mi przeszkadzają na przykład. Stosuję sprzeciw konsumencki po prostu. Ja czuję, że ta gra pluje na mnie, jeśli gram klawiaturą, więc no nie chcę jej wspierać jakoś bardzo. O, spadłem. Ale dobra, jest łaska niedaleko. Kostur tu jest dla maga. Wzmacnia czary śmierci. Znaczy może mam jakieś czary śmierci, ale... No naprawdę, że ja się wypierdalam tak. Ale dobra, ja żyję w ogóle. Jeszcze raz jedziemy. 60 FPS-ów jest zablokowane i można tylko modami się pozbyć tego, a ja czuję, że mam więcej FPS-ów, ale dobra, to może złudzenie. Kwestia przyzwyczajenia, no kiedyś się grało na 60 FPS-ach w gry. Było to dość dawno, ale... To... Nie no, no nie wiem, to jest żart jakiś, no naprawdę. Ale dobra, on nie no, on przecież się odrodzi. O co chodzi w tym? Ja muszę tam wskoczyć na górę. No a w sumie jak ja byłem dzieckiem, to było tak, że się mówiło, czy masz 30 czy 60 klatek, ludzie mówili w grach danych. Czy na 30 czy na 60 lokujesz. No, albo można było mówić z kolegami, czy gra im się odpala. Czy się w ogóle odpala. Nie, oni chyba w konkretne miejsce strzelają. O, a ja pamiętam, że mi Gothic 4 nie działał. Pamiętam, że na pierwszym kompie, jaki miałem, Gothic 4 w ogóle nie działał. To jest arena walki z bossem, to już wiemy. No nie ukrywam, to jakiś bossik poboczny, to ja chyba samonuję. To jest boss? To jest ten książę śmierci? A, tej, co przytulaska chciała. O, to jest ten, co umarł. W tym okrągłym stole. O! Zaklęcie. Albo inkantacja. O, siedzi tutaj. Nie chcę, by mnie obejmowano. Nie no, bez przesady.
I am the I wish It is I must bear.
To co, ja mam ją zabić naprawdę? Jakby to jest jakaś decyzja fabularna. To pewnie odblokowuje po prostu zakończenie, bo tu w tej grze nie ma decyzji fabularnych. W tej grze po prostu ci się odblokowują zakończenia dodatkowe. I kurde, ja gram w tę grę prawie 100 godzin. No nie wiem, ja nie chcę jej obejmować. Nie chcę się przytulać z jakąś kobietą, której nie znam. No ale ja tu byłem, czy nie? Przecież ja byłem w stolicy tutaj. Po co mi ktoś mówi przejść przez portal, jak ja tu dosłownie byłem? Nie, no przecież to jest dosłownie po prostu stolica. Wracamy się. Ona mówi, żebym ją zabił, jeżeli nie chce się obejmować. Musisz dać się objąć albo nic więcej z nią nie będzie. No to ja podjąłem decyzję. Ja nie chcę losowym kobietom się dawać obejmować.
In sky. Never stop.
Nie przyjmuję jej propozycji. Tak bym się zachował roleplayując, ponieważ nie chcę obejmować się z randomową babą. Ej, a o co z nią chodziło właściwie? Ona odblokowywała jakieś zakończenie Księcia Śmierci pewnie, tak? Bo w tej grze tak naprawdę nie ma jakichś takich wielkich wyborów, co one potem się przekładają, tylko zakończenia ci się odblokowują inne. Ale ten Godwin to... Ja nie wiem, kto jest ten Godwin. Ja nie kumam fabuły za bardzo. W ogóle nie mogę się tepnąć do tej łaski. Muszę tu biec tak o z buta. To jest jakiś książę śmierci. Tak mówiła ta palczasta. Okej. Magia, to nie jest inkantacja. Ale potrzeba i tak wiary trochę na to. Co, no ja chcę zrobić grę po swojemu. Taką decyzję bym podjął. No, gra daje mi wybór, no to podejmuję wybór. Jak podjąłem jakiś słabszy wybór, no to trudno, taki wybór podjąłem. No na tym polegają gry, no kurwa. Proszę o pastę. Była jakaś pasta, że to jest RPG, roleplay, tak? Roleplay. No to ja roleplayuję. Nie chcę się dawać obejmować jakiejś randomowej babie, co gada o śmierci. Proste, proste. Więc zrobiłem decyzję roleplayową. I będą konsekwencje. Może skipnę bossa jednego. Nie mam statystyk pod kostur, ale to nic nie zmienia. Już to testowaliśmy. To nic nie robi. To sprawia tylko, że nie mogę umiejki kostura używać. A jakby damage jest ten sam, nie? Bo ja stestowałem. Założyłem... Bo brakuje mi dwóch siły. Założyłem amulet na siłę. Stestowałem to na trzech przeciwnikach i zawsze jest ten sam damage. Nieważne, czy mam siłę, czy... Znaczy w sensie, że nieważne, czy mam siłę dodaną, czy nie mam, zawsze jest taki sam damage, identyczny. Więc to tylko kwestia, że nie mogę aktywnej umiejki używać. Nie ma znaczenia, czy masz staty, czy nie, on bije tyle samo. Nie, to jest taki, że trzeba na to wskoczyć. Nie jest zarośnięty. Niedźwiedź? O ja pieprzę. Nie idziemy tam. Także mauzoleum trzeba znać. I gdzieś tu był wskakujka, nie? Nie mogę tak przycelować. Ewentualnie z drugiej strony muszę wskoczyć jednak. A, z drzewa, dobra, widzę, z drzewa jednak. Och, kamień kowalski, o którym marzyłem. Który daje najwięcej run? Jest to w ogóle napisane gdzieś? No ja szczerze tych mauzoleów to ja mam z 10. Malenii chyba, no to akurat Malenii to jeszcze akurat nie mam. Smoka mogłem ubić jakiegoś, no dobra, ale to... Kurde, powiem tak, ze smokiem już się biłem tyle razy. No może to byłby jakiś smok śmierci, jakiś fajny. No może byłby fajny, ale kurde, smoków to w tej grze już ze 30 było. A czy wy byście się obściskiwali z randomową babą? No pewnie część z was tak. Pewnie część z was tak.
No tu jeździłem, tam jeszcze jakiś kamień kowalski, o tam, do podniesienia tych zwłokach, ale to whatever. Tam jeździłem, tam jest mauzoleum. Tam jeździłem w tych, tam na górze no była ta fija. No dobra, to jest tyle w sumie. No nie ukrywam, trochę nie mam wiary, że to się uda, bo no kurde, ja zaraz do spanka lecę. Kurde, jak mam taki pasek HP z amuletu jednego, że jak mam full HP, to redukuję więcej damage'a. Mam bańkę z tego. Naprawdę nie powinna mnie zabić. Czemu chodzę w majtasach? Bo wtedy szybciej roluję. Łatwiej mi dodżować, bo jakby mam lepszy movement. To jest akurat fajną mechaniką, że jest udźwig taki, że jesteś cięższy, no to ciężej ci się roluje. I w sumie lubię tę mechanikę, uważam, że jest bardzo sensowna. Na przykład tego hita by mi było dużo ciężej zdodżować, gdybym miał na sobie obecnie ubranie. Na przykład teraz troszkę zjebałem, nie zdodżowałbym tego normalnie. Znaczy w ubraniu by mnie zahaczyła imo. Chociaż nie jestem pewny, nie znam się jeszcze aż tak na tym. Ale no to nie było perfekcyjne. Troszkę za późno zacząłem. Teraz będzie perfekcyjne. No, bo byłem dalej. Jest po prostu prościej. Zauważcie, że ja robię no-hita na niej. W pierwszej fazie. I ja mam tak wymasterowaną tę pierwszą fazę, że mi się po prostu nie chce jej grać. A w drugiej fazie, no nie mam wymasterowane. Ani trochę. No i tyle by było, kurwa. A i już mi się nie chce jej robić. Daj licznik śmierci? No jak dać licznik teraz? Nie o co teraz dawać już. Od początku by musiał być, wiesz? No na niej umarłem ze 30 razy. Z czego prawie zawsze to jest druga faza. Nie ma raczej tak, że ja umieram w pierwszej fazie. Jak już mi się odechciewa grać, to umieram w pierwszej. Pamiętam, że były takie momenty, gdzie Tym hitem mnie zawsze zabija. Nie mam pojęcia, jak go dodżować. Na pewno 4 duchy lecą, po czym ona mnie dopiero wtedy hituje, czyli to jest jakby 5 roli do zrobienia. No w sumie jakbym uciekać zaczął, to by było git. No masz rację w sumie. To jest prawda, tylko nie zawsze będę miał space'a. Jakbym uciekał do... No tak, ucieknę, to po prostu wyjdę, bo one nie lecą za mną, tylko od niej jakby lecą te duchy. I już to zauważyłem, tylko że kurde, jak jestem przy ścianie, to nie zadziała, muszę wtedy do przodu rolować je. A no ja nie wybieram, gdzie jestem. W tej drugiej fazie ona jest taka agresywna, że ja czasami po prostu roluję na wszystkie strony. No nie one-shotuje mnie, muszę dostać więcej. No dostaję hity po prostu, nie roluję do hitów po prostu. Ja już pierwszą fazę przeszedłem z 20 razy ponad i to tak, że nawet nie tracę potki na niej czasami. Jakby pierwsza faza jest dla mnie kompletnie banalna, już w tym momencie. I męczę się na moją własną psychę, bo tak bardzo nie mam ochoty grać pierwszej fazy, którą się nudzę. Magiem ciężko będzie, bo ona skraca dystans i walczy o wiele agresywniej, no zauważyłem. Pierwsza faza jest naprawdę banalna, bo pierwsza faza, jak wiem, w jakiej odległości stać, to ona mnie mało w ogóle atakuje. Tylko muszę trzymać dystans i mieć cały czas za sobą wystarczająco dużo terenu, żeby zdodżować te jej takie siu, siu, siu ciosy mieczem. A one są proste do dodża, jak się już umie. Jak masz za sobą space'a, no to pierwsza faza to prawie to co druga. Nie, to jest... Może jak walczysz melee tak jest, ale jak walczysz ręcz, to ona w pierwszej prawie ci nie atakuje. Jak trzymasz dystans, to ona ci nie atakuje. A w drugiej ona cały czas mnie atakuje. Nieważne, co ja zrobię, ona jest blisko mnie po prostu. I ona cały czas hituje. To może być prawda w melee. Możesz też nałożyć ikonę Godfreya, ona wzmacnia ładowane ataki. Już próbowaliśmy, ona nie wzmacnia komety jak coś. Potwierdzone info już było stestowane na ostatnim streamie. Kometa nie liczy się jako ładowany, tylko jako channelowany według gry. Sprawdziliśmy. No te duszki są trochę jebnięte dla mnie, bo ja muszę 5 razy zrolować i one tak jakby nie są rytmiczne, że roluję na pałę, tylko jakiś delay jest. Ty się na melee Golasie męczyłeś 10 godzin, no ja z nią walczę z 2,5 na luzie. No ja się po prostu męczę, robiąc w kółko pierwszą fazę, żeby dostać jednego hita w drugiej. Strasznie mi to przeszkadza. Tak bardzo by mi się fajnie grało, jakby mnie gra wrzucała w drugą fazę. A jak nie mam przyjemności, to też gorzej gram, bo gram na siłę, czuję, że... No właśnie wydaje mi się, że to, żeby odbiegać, to jest dobry pomysł. Tylko kurde, odbiegnięcie też jest takie, że ja raczej muszę odblokować kamerę, żeby odbiec. I ja muszę wiedzieć, kiedy ona to robi, bo ona w drugiej fazie zlatuje do góry kilka razy i ona ma różne hity od góry. I ja nie wiem, co ona dokładnie robi. To jest też problem, że ja nie wiem, czym się różnią hity animacją. Nie zauważyłem tego jeszcze, bo jak się walczę i skupiam, to ja tego nie widzę. Ja nie wiem, jak wygląda animacja tych duszków, a jak wygląda animacja, że ona zaraz zrobi to, co w pierwszej fazie, ten taki, to muszę rolować do tyłu. Jakby ja tego nie rozróżniam. Ona podnosi się do góry, ja nie wiem, co ona zrobi, kiedy się podnosi. To jest inna animacja, na pewno jest inna. Ja nie wiem, co ona zrobi. Ja dopiero w momencie, jak ona rzuca z pierwszego duszka, ja widzę, że to są duszki. Ja trochę nie czuję, co ona robi. Ona tak, podnosi się, żeby we mnie z mieczem wlecieć, podnosi się, żeby zrobić to, co w pierwszej fazie czasami, podnosi się, żeby rzucić duszki. Jak ona się podnosi do góry w pierwszej fazie, to ja wiem, co ona zrobi. Ale w drugiej fazie, jak ona jest w górze, ja nie wiem, co ona zrobi. Na pewno jest inna animacja, ale ja przez to, jak mało drugą fazę walczę, bo cały czas walczę w pierwszej, ja tego w ogóle nie zauważyłem jeszcze. A ja nie jestem gotowy, co ona zrobi. Czy ona we mnie wleci, czy duszki, czy zrobi to, co w pierwszej fazie. Ja trochę reaguję na szybko.
No i patrzcie, to jest proste, nie? Wiem, że on jest podobno trudny i że ciężko się go nauczyć. Rozumiem to, zwłaszcza jak ktoś gra melee. Ale no ja już to mam opanowane, już nie chcę tego grać po prostu. Myślę, że bardzo ładnie dodżuję ten hit. Poprawiam teraz poślady, żeby się, wiecie, dobrze czuć, żeby wygodnie się siedziało. I teraz zabawa. Co mogłem to kliknąć szybciej? Zrobię tak w sumie. Nie będę ją bił tą kometą, bo już nie mam timera aż takiego. Dam jej debuff. Rzucę w nią ze 2-3 hitki. Oj, nie zdodżowałem. To powinienem pododżować tak naprawdę. To wiem, jak dodżować, po prostu źle kliknąłem. Ja teraz też gram bez snu, nie? Więc jakby ja powinienem spać już zaraz. Więc to też jest tak, że mam słaby czas reakcji. O, zdodżowałem ten hitek. A ona się teraz agresywna zrobiła dosyć. Też największe, co mnie powstrzymuje, to to, że ja po prostu nie mam przyjemności z grania tej pierwszej fazy i tak się męczę, robiąc to na siłę. Jest to dla mnie już takie totalnie na odjeb.
No patrzcie, jak ja to dobrze robię. No kurde, ja no hita robię na pierwszej fazie. Jestem taki dobry, naprawdę. Na pierwszej fazie. No to w minutkę zrobiłem tę pierwszą fazę teraz, czy nie? Ile mi zajęła teraz ta pierwsza faza? Minutka. I no hita zrobiłem teraz. Nie straciłem chyba HP żadnego. Powiem tak, no jak najtrudniejszy bosik, to teraz zrobię go bez summonów, a potem do końca gry summonuję i mówię, że łatwa gierka dla dzieci. No to jest proste, nie? No i kurwa, i znowu pierwsza faza wymasterowana do zera. Naprawdę, nie chce mi się robić pierwszej fazy.